O co w takim razie chodzi z tym progesteronem i jakością snu? W momencie, kiedy wchodzisz w okres perimenopauzy, Twoje wahania estrogenu i progesteronu są takie tak naprawdę totalnie nieprzewidywalne, aż do wygaszenia funkcji jajników, która trwa tak naprawdę siedem do dziesięciu lat, także to jest naprawdę kupa czasu. Natomiast co jest istotne, sam estrogen trochę mniej wpływa na jakość snu, najważniejszy jest progesteron, który będzie stymulował wytwarzanie GABA i dzięki właśnie niemu będziesz się lepiej wysypiać. Tylko że sprawa wygląda tak, że podczas nawet hormonalnej terapii zastępczej, bo już nie mówię bez, bo sen bez wsparcia hormonalnego to jest prawdziwa ruina, naprawdę kobiety cierpią niesamowicie, budząc się o stałej godzinie w nocy co noc albo mając problemy z zasypianiem. No więc z kolei nawet jeżeli się stosuje hormonalną terapię zastępczą, to nie każda z nas może być w takim schemacie, żeby progesteron przyjmować co wieczór, tylko robi się to przez czternaście lub szesnaście dni miesiąca w drugiej połowie cyklu, a wtedy, kiedy ten progesteron się odstawi, dostaje się okres. No i teraz tak, to w takim razie co zrobić, żeby się wysypiać też w tej pierwszej połowie cyklu, kiedy progesteron nas całkowicie nie wspiera, jego tam nie ma i on nie będzie wspierał jakości naszego spania. Otóż jest kilka zabiegów, jakie możesz zastosować, jeżeli jesteś też w takiej sytuacji i y, pewnie Cię zaskoczę, ale to są bardzo, bardzo prozaiczne y, rzeczy. Po pierwsze, możesz jeszcze wykorzystać działanie progesteronu, nawet kiedy go nie bierzesz, także te cztery, pięć do maksymalnie siedmiu nocy, nawet kiedy progesteronu już nie ma, będziesz na fali wysypiania się, bo organizm po prostu przyzwyczaja się do schematu lepszej jakości snu. Dalej to, co możesz zrobić, wchodzisz z suplementacją, której generalnie ja nie jestem jakąś super zwolenniczką, no ale faktycznie w tym przypadku ona przynosi efekty. Na przykład biglicynian lub cytrynian magnezu, teanina i GABA, stosowane około trzydzieści minut przed pójściem spać. One będą Cię wspierać delikatnie, bardzo delikatnie w kontekście snu. Dalej, co jeszcze? Odkładamy źródła światła niebieskiego. I tak jak się normalnie mówi, że trzydzieści minut do godziny przed snem, to tak naprawdę my w okresie perimenopauzy czy menopauzy powinnyśmy mieć znacznie mniejszy dostęp do e, właśnie źródeł światła niebieskiego, znacznie wcześniej, czyli już godzinę, dwie przed pójściem do łóżka odkładamy wszystko, co emituje nam światło niebieskie, po to, żeby wspomóc znacznie